W dniu dzisiejszym zostanie zawieszona w prawach ucznia. Do odwołania.
Hej, luz, przecież cię nie wywalili.
Co się stało?
Nie chcę o tym mówić.
No dawaj, mi możesz wszystko powiedzieć. Jezu, nie powiedziałam, że jej pomogę, tylko że po prostu jak chce mówić, to niech mówi.
No dobra, no to...
A co tu jeszcze robisz? Przecież zostałaś zawieszona.
Co?
Co? Brak szacunku dla starszych nareszcie zaowocował zasłużoną karą.
A na woźnych można przeklinać?
Można, ale będzie mi bardzo przykro.
Tak, przepraszam, już sobie idę.
Nie, Agata, nie możesz poddać się bez walki.
Dzięki, ale zasłużyłam sobie.
Tęsknię za czasami, kiedy można was było za nogi wywieszać pod sufitem.
Nigdy nie można było.
No i tam. No dobra, ja wracam do pracy, ale ty się stąd zabieraj.
Nie żegnajmy się jeszcze. Wiem, że jesteście wspaniałymi przyjaciółmi i że na pewno będziecie mnie...
O w dupę, o w dupę, o w dupę! Najpiękniejszy dzień w życiu! Gruby! Pykło nam 17 subskrypcji na YouTubie.
Ale super!
Także...
Maja, nie widzisz, że jest wzniosła chwila?
Trzymajcie się.
Czemu nie poszliśmy z nią? Przecież jest po ostatniej lekcji.
Genialne.
Witajcie miśki w 63. odcinku Maja i Gruby recenzują rzeczy. <laughs> Maja!
I Gruby recenzują rzeczy.
Przepraszam.
Zastanawialiśmy się nad inną, lepszą nazwą.
To jest idealna. Ja jestem Maja, ty jesteś Gruby, razem recenzujemy rzeczy. Da! Dziś będziemy recenzować tę wodę.
Pewnie zastanawialiście się, czym się różni ta woda od innych dostępnych na naszym rynku.
Smaczna moczy wnętrze ust.
Tak, smakuje jak inne wody na tym samym poziomie cenowym, ale można wyczuć dostojną nutkę smaku. Nie no, Maja, nie mogę. Nasz kanał nie ma sensu. Ludzi nie obchodzą recenzje takich bzdur.
Bardzo ciekawy budynek, 7 na 10. Dałabym 8 na 10, ale wcześniej widziałam, jak nasikał tu pies.
A na którym piętrze jesteśmy?
Na parterze, do którego cię zaraz prowadzę.
Dziś będziemy recenzować majonez.
To mój 13. ulubiony majonez, 2 na 10.
Dzisiaj będziemy recenzować palce Mai.
Ten jest spoko, 7 na 10. Ten jest fatalny, 1 na zachętę. Ten 10 na 10, nie pytajcie dlaczego. Ale nie kłóćmy się na wizji, ludzie zobaczą.
Ty wiesz, że to nie jest na żywo?
A.
Poza tym pogódźmy się z tym. Nie jesteśmy ciekawi. Nie będziesz gwiazdą.
Niby cały czas ją hejtuję, ale jakoś tak pusto bez tej Agaty.
To czemu ją hejtujesz? Bądź dla niej miła choć raz. Wiesz, że ma teraz ciężki okres.
Okres zawsze jest ciężki. Poza tym ludzie lubią, jak hejtuję.
Mariola, mam dla ciebie propozycję.
W tej klasie jest... Cóż, nie pamiętam. O, w tym pokoju siedzą nauczyciele. Nie wiem, jaka jest jego właściwa nazwa.
Pokój nauczycielski?
<laughs> Gdyby życie było takie proste. No cóż, tutaj siedzimy i robimy różne rzeczy. To jest Mariola. Jest wredna. Czasami nie jest wredna, ale potem znowu jest. To jest gruby. Pomimo, że wcale nie jest taki gruby. Tak wiem, to dziwne. No, a to jest Berkoś. Teraz próbuję uratować naszą koleżankę od zawiasów. No, wiesz już wszystko. Oprowadziłem cię.
Hej, jestem Natalia. Jestem nowa.
Cześć.
Siemano.
Słyszałeś tę fazę? Podobno Hubert był w...
Co Hubert?
Nic.
Nie no, mówiłaś, że podobno Hubert. Potem zauważyłaś mnie i zawiesiłaś głos.
Nie.
Hej, rozmawiałeś z nią. Mówiła coś o mnie.
Nie, nie wiem, o czym mówisz.
Okej. Ale obserwuję was. Obserwuję!
Ej, sorry, bo ten wysoki w sumie nie powiedział mi nic konkretnego. Gdzie to jest sekretariat?
Przepraszam, ale nie mam czasu. Muszę znaleźć luki w systemie edukacji w Polsce.
Poza tą szkołą?
Hej Maja.
Co? Chcesz mnie porzucić po raz trzeci?
Trzeci? Nie, chcę ci jednak powiedzieć, że chcę prowadzić ten kanał.
<laughs> Tak jest.
Tylko z małymi poprawkami.
No dobra, co tam macie do zhejtowania?
Nuda, nuda, nuda. Może się pouczysz? Nie! Zawiesili cię, więc zrób im na złość i się nie ucz! Nigdy!
Co ludzie robią, jak się nie uczą? Wiem, zejdę na złą drogę. Rebel! Jak jeszcze kupisz papierosy, to jestem z ciebie dumna. Nie, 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 nie kupuj papierosów.
A ty co? Na wagara?
Nie, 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 ja wcale nie chciałam kupić paczki papierosów, przepraszam.
Co? Za złe chęci to cię nie mogę aresztować. Bo bym musiał aresztować sam siebie. A mam kluczyki do kajdanek, więc to nie ma sensu. Czemu cię nie ma na lekcjach?
A bo wie pan, zostałam zawieszona.
Szacun.
Słucham?
Też kiedyś byłem nieustraszony niczym samotny mściciel przeciw systemowi. No teraz zobacz, gdzie wylądowałem. Zawsze rób to, co uważasz za słuszne.
Dobrze.
I nie mów nikomu, że wiesz. Paliłem trawę.
Jaką trawę?
Ha! Tak trzymać, twardzielu.
Okej, wystarczy łamania zasad.
Ty! Wiesz, że według ustępu 34a w kujawsko-pomorskich szkołach nie można chodzić do tyłu?
Co? Znaczy, co?
Co ty taki spięty?
Nie, nie. Nie słyszałeś, żeby ktoś coś o mnie mówił?
No tak.
To było o mnie, prawda?
Wyluzuj. Cały świat nie kręci się wokół ciebie.
Masz rację, wybacz. Chyba mam jakąś schizę.
Hej.
O, cześć. Też na Ursynów?
Tak, kabat reprezent.
Ja Natolin. Jesteśmy trochę z innych gangów.
To musimy się inaczej ubierać, żeby nas rozróżniali, bo jak my przez ciebie skopią, to się wkurzę.
Normalnie godzinami mógłbym opowiadać, czemu moja część dzielnicy jest lepsza od twojej. No ale moja koleżanka potrzebuje pomocy.
Czym?
Została zawieszona. Muszę udowodnić, że bezpodstawnie.
Moja mama jest prawnikiem, ja nie, ale mogę ci jej pomóc.
Cudnie! Skąd się biorą tacy dobrzy ludzie?
Witajcie, misiaki, w 64. odcinku Maja i Gruby recenzują rzeczy. <laughs> Maja!
I Gruby recenzują rzeczy!
Co za zdupiasta nazwa.
Mówiłem, że się.
Dziś będziemy recenzować te paluszki.
<laughs> Po jasną cholerę. Czemu ludzie mieliby niby to oglądać?
Co za przeciętne, słone paluszki. Nikomu nie będę mówiła, że mają je jeść. Każdy ma własną wolę. Obudźcie się, ludzie!
Nie mów tak.
Cicho bądź! Wiecie, co najbardziej mnie wkurza? Lajki. Za 10 lajków skoczę z mostu. Za 20 lajków rozpocznę rewolucję. Za 30 stracę godność. Media to łajno bzdur. I nawet nie każcie mi mówić nic o rządzie.
Psuje nasz program. Chciałam mieć pozytywny kanał o rzeczach, a nie takie coś. Wiem, że to twój internet, ale obiecałeś, że będziemy drużyną.
Podczas gdy do mnie mówiłaś, skoczyło nam 70 subskrypcji.
Nienawidzę tych subskrypcji. To tak jakby chcieli sprawić, żebym była lepsza.
Czekaj chwilę.
Teraz. Mów. Co?
This year I'm going to start a new chapter. Ignore the tears and only write down the laughter and open roads. I've already found sunlight, the feeling grows. And anything sounds alright, I'm breaking loose.
Każde prawo można zniszczyć od środka, bo jest zaprojektowane ze skazą, jak Gwiazda Śmierci.
Sorry, chyba się przejęzyczyłaś. Powiedziałaś Gwiazda Śmierci.
No Gwiazda Śmierci. Zaprojektował ją Galen Erso.
Jesteś dziewczyną i wiesz, kto zaprojektował Gwiazdę Śmierci?
Nie będę mówiła, jak bardzo seksistowskie to było, bo jesteś w stresie, ale jak skończymy, rozwalę cię z geekowskiej wiedzy.
No to znaczy tak, znaczy później, okej.
A może jednak obejrzę jakiś serial.
Kontrolują nas banki. Wy naprawdę wierzycie, że to był wypadek? Hollywood to ścierwo. Absurd. Bezsens. Chucpa! Blaga. Dyrdymały. Obłuda. Granda! <laughs> Skandal! Nienawidzę jeży. Macie jakiś problem? Nie możecie się ze mną nie zgodzić.
Hubert.
Hubert, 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 Hubertem, Hubert, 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 ten Hubert, ty, ten Hubert, wiesz, ten Hubert, a wiesz, że ten Hubert, Hubert.
Hubert. Wiesz, że Hubert? A, ten właśnie Hubert. Hubert? Ten Hubert? <laughs> Hubert. <laughs> Hubert. Hubert? Hubert. Hubert. Hubert.
This year I'm going to start a new chapter. Ignore the tears and only write down the laughter and open roads. I've already found sunlight, the feeling grows. And anything sounds alright, I'm breaking loose. Live.
Paragraf 7 o kontekście emocjonalnym. Możemy odnieść się do tego, że Agata była zastraszona.
Co? Czyli decyzja dyrektora była bezpodstawna.
Tak, dzięki temu twoja dziewczyna może wrócić do szkoły.
Hej, to dziewczyna nie jest moja przyjaciółka, dobra koleżanka, no jak ty, no.
A, okej, ale daj spokój, zależy ci na niej.
Dobry ze mnie chłopak. Zmieńmy temat. Czemu zmieniłaś szkołę?
A, wywalili mnie.
Wow! A ja cię wpuściłem do domu? Czemu cię wywalili?
Co ty, nie powiem ci. Musiałabym cię zabić.
Han strzelił pierwszy.
Means, but there's a smile upon your face, and I see something shimmer.
Tak czy inaczej muszę zadzwonić do Agaty.
<clears throat> Tak, zwycięstwo, jesteśmy tu po to i tylko po to.
O, hej, Berkoś.
Udało się! Wiem, jak zrobić, żebyś wróciła do szkoły.
Dzięki, ale wiesz, chyba muszę od niej trochę odpocząć. Widzę teraz rzeczy, których nigdy wcześniej nie dostrzegałam i pierwszy raz w życiu mam bekę.
Ale wiesz, długo nad tym siedzieliśmy.
<laughs> Tak, ale jestem ci wdzięczna, jak nie wiem, ale zrozum... Całe życie w książkach. Daj mi trochę żyć.
W sensie ja?
O nie, to trochę źle zabrzmiało. Chodziło mi o to, że wkręciłam się teraz w taki fajny serial i...
Nie no, spoko. Rozumiem. Do zobaczenia. Miłego binge'owania.
Zwodzisz tego chłopaka, co?
Nie no, po prostu.
Co po prostu? <laughs> Podoba ci się?
Tak?
To było pytanie?
Nie.
To była odpowiedź.
Tak.
A dobra, kurna, niech miłość kwitnie nam w tym porypanym narodzie. <clears throat> I kwita. Ty, a słyszałeś, co zrobił Hubert?
Siema, Hubert.
Co? Mówisz moje imię, tak? Obgadujesz mnie? Śmiejesz się ze mnie, tak? Jestem śmieszny!
No teraz trochę.
Same pozytywne komentarze.
Pozytywne?
Tak, o tobie. Jesteś gwiazdą, Mariola.
To ten Hubert?
Ten Hubert.
Powiedzcie w końcu, poddaję się! Co takiego głupiego zrobiłem, że się ze mnie śmiejecie? Śmiejcie się z debila w twarz!
Podobno na imprezie narąbałeś się i rozebrałeś.
Nalałeś sobie szampon do dupy i puszczałeś bańki mydlane.
Wytarzałeś się w brokacie, turlałeś się po ziemi i robiłeś za kulę dyskotekową.
W internecie kupiłeś małego aligatora.
Zjadłeś świecę.
Wydaliłeś świecę.
Przez 3 godziny oglądałeś agrobiznes na YouTubie.
I całowałeś się ze staruszką na ulicy.
<laughs> No tak. Ja myślałem, że to coś, czego nie wiem. Jestem zajebisty.
Jesteś gwiazdą, Mariola. Gwiazdą, Mariola. Gwiazdą, Mariola.
Nie obrazisz się, jak zmienimy nazwę kanału?
Dodamy Mariolę?
Tak, ale nie jestem przekonany co do nazwy Maja. Co to?
Hej miśki, to ja, Mariola. Tak naprawdę świat jest piękny. Jest pełen miłości, przyjaźni i radości życia. Trzeba tylko chcieć, żeby to zauważyć. Nie ograniczajmy się do hejtów. Dzięki, misiaczki. Miejcie wspaniały dzionek, pełen radości i śmiechów. Papatki, papatusie, lowki, kiski, foreverki.
Nie. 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 Nie.
Hej, Maja. Zrecenzuj mój filmik. Świat na ciebie czeka.
Może wpadniesz do mnie dzisiaj?
Ale już nie musimy ratować twojej koleżanki.
No wiem, no, ale daleko masz? Mamy pojedynek nerdów.
No dobra, trzeba mu powiedzieć, co czuję.